Tylko i wyłącznie bezpiecznej, prestiżowej, zostaje całkowicie złamany. Główna i podstawowa rzecz, o której chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć, to jest drugie oblicze Volvo, czyli mamy do czynienia z jednej strony z eleganckim sedanem, który będzie bardzo silnym konkurentem klasy premium.
Ten rynek tutaj w województwie świętokrzyskim jest stabilny. Jest na tym samym poziomie co w zeszłym roku. Więc ciekawe bardzo, rynek zachowuje się, powiedziałbym, stabilnie i bardziej przewidywalnie niż cała branża motoryzacyjna w naszym kraju. I widzimy, że ten rynek, ten udział w rynku rośnie nam dynamicznie od jeden przecinek dwanaście w dwa tysiące szóstym roku do jeden przecinek pięćdziesiąt sześć. Przewidujemy, że ten, ten wzrost będzie następował w następnych latach.
To, co widzimy, to, że rynek motoryzacyjny w Polsce rozwija się. Rozwija się szczególnie segment premium. W tym roku rośnie ten segment o dwanaście procent, w rok-, w latach poprzednich również rósł. Jest to wzrost stabilny. Myślimy, że na razie na, na, na najbliższe, na najbliższych dwa trzy lata to będzie jedyny obiekt w województwie świętokrzyskim.